Witaj, droga duszo. Być może w ostatnich dniach czułeś niepokój, jakby coś poruszało się w ciszy w twoim wnętrzu. Dziś anioły dostrzegają to poruszenie i przynoszą głęboką wiadomość, która nie jest ani zwyczajna, ani lekka. Chodzi o połączenie, które opiera się czasowi, ciszy, a nawet wątpliwościom. Przygotuj się, by spojrzeć innymi oczami na to, co myślałeś, że już znasz. Jest taki moment, w którym nieobecność mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Właśnie w tym miejscu jesteście teraz ty i ta osoba. Nie ma kłótni ani wyjaśnień, tylko gęsta cisza, która pozostawia przestrzeń dla domysłów, zniekształceń i nieporozumień. Dziś anioły uważnie obserwują ten dystans i wskazują, że nie powstał on przypadkowo. W głębi duszy ta cicha separacja wydaje się podążać za niewidzialnym scenariuszem. Oboje zostaliście poprowadzeni, choć nieświadomie, do tego oddalenia, nie dlatego, że uczucie zniknęło, ale ponieważ coś w sposobie, w jaki to połączenie było prowadzone, było niewłaściwe. Coś musiało zostać zatrzymane, przemyślane, wyrównane. Podczas tej przerwy zaczęło się dziać coś ciekawego. Obraz, jaki macie o sobie nawzajem, zaczął się zmieniać. Ta zmiana jednak nie odzwierciedla rzeczywistości. To jakbyście oboje patrzyli w zamglone lustro, projektując na siebie swoje lęki, wątpliwości i niezagojone rany. To stworzyło barierę, która wzmacnia się, im dłużej trwa cisza. Dziś anioły ostrzegają, że to nieporozumienie nie jest błahe. Zniekształca to, co zawsze było między wami jasne. Wcześniej istniała łatwa harmonia, niemal telepatyczne odczytywanie swoich energii. Teraz pole wydaje się pełne szumów i fałszywych interpretacji. Nic z tego jednak nie jest ostateczne. To, co się dzieje, ma na celu wydobycie na powierzchnię zaniedbanych prawd. Jest coś istotnego do zrozumienia. Nie wszystko, co teraz czujecie, odpowiada prawdzie waszej więzi. Niektóre z ostatnich spostrzeżeń powstały na podstawie domysłów i otwartych ran, a nie rzeczywistych faktów. Oddalenie stworzyło przestrzeń, w której umysł buduje nar, które nie odzwierciedlają tego, co naprawdę dzieje się w sercach. To intensywne połączenie, naznaczone chwilami, w których wszystko wydawało się mieć sens. Dlatego ten okres chłodu i zamieszania wywołuje tyle zdziwienia.
Jesteście w punkcie, w którym nieobecność stała się lustrem, a patrząc w to odbicie, oboje zaczęliście widzieć siebie nawzajem w błędny sposób, opierając się bardziej na tym, czego się boicie, niż na tym, co naprawdę czujecie. Mimo to dziś anioły wysyłają znaki, które są odczuwane i przeczuwane, przypominając wam o tym, co przeżyliście, o intensywności cichej wymiany, która mówiła więcej niż jakakolwiek rozmowa. Nawet bez kontaktu istnieje między wami stała, wzajemna obecność w polu energetycznym. To dzieje się z jakiegoś powodu. Jest coś, co musi zostać obudzone w was obojgu. Istnieje pewna pilność, ale nie po to, by biec do siebie i natychmiast wszystko rozwiązać. Pilność tkwi w rozpoznaniu, że to połączenie jest kształtowane, dotykane przez coś większego. Każda wątpliwość, każdy niepokój służy większemu celowi uzdrowienia, dojrzewania i rozwoju. Może najbardziej przerażające jest to, że wszystko wydaje się tak zagmatwane, że wygląda na to, iż nie ma wyjścia. Ale dziś anioły jasno wskazują, to nie koniec, to cykl przejściowy. Coś wkrótce się zmieni, nie z przymusu, ale przez naturalne wyrównanie sił, które otaczają to połączenie. Możesz nie wiedzieć dokładnie, co czuje teraz ta druga osoba. Możesz nawet myśleć, że poszła naprzód, że o tobie zapomniała. Ale to, co dziś anioły objawią, to fakt, że ona czuje, i to głęboko. Różnica polega na tym, że być może próbuje udawać, że nie czuje, robiąc to tak dobrze, że przez chwilę sama w to uwierzyła. Ale dusza nie kłamie. To udawanie ma swoją cenę. Odcięcie od własnych uczuć zaczyna wpływać na wszystkie aspekty życia tej osoby. Dyskomfort rozprzestrzenia się, energia wydaje się ciężka, ponieważ nie da się długo ukrywać przed sobą tego, co się czuje, bez reakcji ciała i serca. Właśnie dlatego dziś anioły interweniują teraz, nie po to, by wymusić ponowne spotkanie, ale by przywrócić równowagę temu, co zostało zniekształcone. Coś się wydarzy, coś, czego żadne z was nie będzie mogło zignorować. Nieoczekiwane wydarzenie, które przerwie cykl wątpliwości i wydobędzie na powierzchnię to, co zostało stłumione. Dystans może być strategiczny, ale nie zawsze jest świadomy. Czasami ktoś oddala się nie dlatego, że przestał czuć, ale ponieważ próbuje uciec od tego, co czuje. Tu sytuacja zaczyna się komplikować. Ten, kto próbuje uciec od własnego serca, potyka się o wszystkie prawdy, których unikał. To właśnie dzieje się teraz.
Ta osoba, która wydaje się tak odległa, nie jest odcięta od ciebie, ale od siebie samej. Jest wyraźna próba sprawienia wrażenia, że wszystko jest w porządku, że poszła naprzód, ale to tylko pozory. Wewnętrznie panuje intensywny zamęt. Ona walczy z tym, co czuje, próbując wymazać lub zamaskować coś, co nie chce zniknąć. Dziś anioły widzą to wyraźnie. Ta osoba udaje, że wszystko jest w porządku, że nie tęskni, że to już nie ma znaczenia. Ale jej dusza nie współpracuje z tym przebraniem. Rośnie dyskomfort, uczucie życia w kłamstwie, emocjonalne wyczerpanie, jak próba podtrzymania fasady, która już nie utrzymuje się sama. Ty z kolei czujesz wszystko. I to intensywniej, niż byś chciał. Twoja wrażliwość ostrzega cię, nawet gdy próbujesz to ignorować. Wiesz, kiedy ta osoba o tobie myśli. Wiesz, kiedy próbuje zachowywać się, jakby nic się nie stało. I wiesz, że to kosztuje ją drogo. Ta gra pozorów i oporu powoduje głębokie zmęczenie. A dziś anioły nie pozwalają, by to trwało w nieskończoność. Jest granica tego, jak długo można udawać, że coś tak silnego nigdy nie istniało. Gdy więź ma tak głębokie korzenie, nieważne, jak bardzo próbuje się ją stłumić, ona wciąż tam jest, cicha, pulsująca w głębi serca. Dla tej osoby, która udaje, wszystko wydaje się pod kontrolą, dopóki coś się nie wydarzy. Sen, znak, nieoczekiwane wspomnienie. Wtedy maska zaczyna pękać, emocje wychodzą na powierzchnię bez pozwolenia, a wraz z nimi pojawia się jasność, trudna do przyjęcia, ponieważ ujawnia wszystko, co do tej pory było negowane. W tym punkcie znajduje się ta osoba. Jest w konflikcie. Część niej chce ci wszystko powiedzieć, otworzyć serce, opowiedzieć, co czuła, co czuje i dlaczego się oddaliła. Ale jest też strach, strach przed niezrozumieniem, przed utratą miejsca, przed odrzuceniem za zbyt długie zwlekanie z przyznaniem się do oczywistości. Mimo to impuls, by do ciebie dotrzeć, jest prawdziwy. Nawet jeśli nie mówi tego słowami, próbuje komunikować się w inny sposób. Może w snach, w synchronicznościach, w drobnych, niemal niezauważalnych gestach. Ty to dostrzegasz, czujesz, że coś jest przekazywane na subtelnym planie i to nie jest przypadkowe. Dziś anioły wykorzystują wszystkie możliwe kanały, by ta wiadomość do ciebie dotarła. Jest ciche uznanie płynące od tej osoby.
Ona wie, że widzisz poza powierzchnię, że dostrzegasz, co próbuje ukryć. To, choć ją przeraża, jednocześnie przynosi jej ulgę, ponieważ w głębi duszy zawsze czuła, że będziesz w stanie zrozumieć, nawet gdy wszystko wydaje się zagmatwane, nawet gdy czyny nie odpowiadają emocjom. Ale to zrozumienie, które masz, nie zmniejsza bólu. Wiedza, że drugi czuje, ale nie działa, boli. Właśnie ten ból skłania cię teraz do zastanowienia, czy warto pozostać związanym z tą historią. Dałeś już wiele. Czas, energię, miłość. I teraz zastanawiasz się, czy powinieneś kontynuować, czy nadszedł czas, by się chronić. Ten punkt przełomowy jest ważny. Nie chodzi o rezygnację, ale o przedefiniowanie. Dziś anioły wiedzą, że jesteś zmęczony czekaniem na coś, co nie manifestuje się wyraźnie, i dlatego właśnie zamierzają interweniować. Trwa ruch, który rozmontuje tę iluzję podtrzymywaną przez strach, dumę i ciszę. Przygotuj się, ponieważ coś wkrótce zostanie objawione, nie w sposób powierzchowny, ale głęboki, jakby dusza tej osoby nie mogła dłużej ukrywać prawdy. To nie oznacza, że będzie łatwo, ale będzie konieczne. Część uzdrowienia tej więzi zależy właśnie od ujawnienia prawdy, choćby była niewygodna. Ta osoba wkrótce zda sobie sprawę, że nie może już udawać, że opieranie się temu, co czuje, nie chroni jej, a więzi. Ty z kolei zostaniesz zaproszony do podjęcia decyzji, co z tym wszystkim zrobić. Dziś anioły postawią przed wami to, co zostało przeżyte, i to, co jeszcze może zostać przekształcone. Jeśli ta historia cię zainspirowała, napisz w komentarzach, to połączenie jest błogosławione. Podziel się z tymi, którzy potrzebują to dziś usłyszeć i zasubskrybuj kanał, by otrzymywać więcej takich wiadomości. Dziś anioły mają dla ciebie jeszcze więcej do pokazania. Niech ty, który pozostałeś tu z otwartym sercem, otrzymasz błogosławieństwa aniołów, przynoszące pokój, jasność i siłę na twoją drogę. Niech boskie światło oświetla twój szlak i przynosi nadzieję na to, co nadejdzie. Amen.